Nowy produkt w powiecie karkonoskim.
Zastanowiliśmy się nad stworzeniem takiego naszego wspólnego, markowego, wyjątkowego produktu.
Campfire z udziałem Piotra Gruszki.
Góry, słońce, uśmiechnięci ludzie, czego chcieć więcej.
Dzień otwarty w Archiwum Państwowym.
Obchodzimy tydzień, Międzynarodowy Tydzień Archiwów w całym świecie.
Dzień dobry Państwu, jest dziewiątego czerwca, czwartek. Kamila Krawiecka-Bryl. Rozpoczynamy serwis informacyjny. Piętnastolecie współpracy powiatu karkonoskiego z partnerskim powiatem Bamberg zaowocuje powstaniem nowego produktu. Wczoraj spotkali się piwowarzy z obu regionów, aby wymienić się wiedzą i doświadczeniem.
Wczoraj w Szklarskiej Porębie odbyło się spotkanie piwowarów. Okazją ku temu był nowy produkt lokalny w powiecie karkonoskim, który powstaje z okazji piętnastolecia współpracy z niemieckim powiatem Bamberg. Za jego przygotowanie odpowiedzialny jest browar Marienthal ze Szklarskiej Poręby.
Będzie miało miejsce wyjątkowe wydarzenie, które zaczęło się tak naprawdę dwa lata temu podczas pierwszych rozmów z naszymi partnerami z powiatem Bamberg na temat wspólnych obchodów jubileuszu naszego partnerstwa z okazji piętnastolecia. Zastanowiliśmy się nad stworzeniem takiego naszego wspólnego, markowego, wyjątkowego produktu i w ramach rozmów pojawił się pomysł, aby było to piwo. A z racji tego, że powiat Bamberg słynie z browarnictwa i historia browarnictwa sięga ponad pięciuset lat, stwierdziliśmy, że to będzie bardzo dobry pomysł, aby stworzyć taki właśnie wyjątkowy produkt.
Ja, die Erfahrungen sind einfach, es macht einfach Spaß, hier zusammenzuarbeiten, zu anderen Brauereien bauen.
To oczywiście, że można być razem, że można się poznać także podczas pracy. Trochę lepiej to oczywiście wiedza, którą się nabywa.
Äh, der Experte ist äh, Ales, der I P As.
Tutaj akurat koledzy z, ze Stanów Zjednoczonych byli, byliśmy w stanie, byliśmy, mieliśmy możliwość zapoznania się z ich sposobami warzenia na przykład piwa gatunku I P A.
Äh, I P As, Imperial I P As, gemacht, nach seinem Originalrezept bei uns auf der Anlage.
My praktykujemy już od, od wielu lat współpracę z zagranicznymi browarami, na przykład brazylijskimi, na przykład y, amerykańskimi. Uważamy, że, że to jest y, bardzo ważne i fajne, żeby poznawać nowych ludzi, nowe technologie, nowe możliwości.
Mieliśmy wyjątkową możliwość podpatrzenia, jak powstaje lokalny produkt z powiatu karkonoskiego.
Gotujemy piwo od podstaw, e, zgodnie ze sztuką, według starej szkoły piwowarskiej, czyli używamy tylko wody, e, słodów i chmielu. E, Wszystko dzieje się na miejscu.
Dodatkowo chodziło też o to, żeby zrobić coś niemieckiego, a zrobić też coś polskiego. Porter bałtycki jest jednym z najciekawszych polskich styli, a właściwie to są nasze takie piwo, nasze, nasz skarb, porter bałtycki. Ale żeby coś do niego wprowadzić innego, co jednak łączy się z tymi Niemcami, no to dorzuciliśmy słód wędzony, gdzie słód wędzony to jest ym, najbardziej, no, Bamberg to jest praktycznie stolica wędzonych słodów Więc piętnaście procent naszego udziału ziarna właśnie będzie słód wędzony.
Tak stworzony browar ma podkreślić owocną współpracę pomiędzy powiatem karkonoskim i powiatem partnerskim Bamberg.
Obchody jubileuszu z powiatem Bamberg rozpoczynają się już we wrześniu od Międzynarodowego Tygodnia Bamberg, który jest pod koniec września. Natomiast oficjalne otwarcie pierwszej beczki piwa nastąpi podczas uroczystej gali w ramach karkonoskich spotkań turystycznych na początku października.
Tak więc smak nowego lokalnego produktu będzie można poznać jesienią tego roku.
Po raz pierwszy w Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych odbyło się święto uczelni. W trakcie pierwszego dnia, ósmego czerwca, na Campfire była świetna zabawa, mnóstwo atrakcji i znana siatkarska postać Piotr Gruszka.
Karkonoska Akademia Nauk Stosowanych dobrze przygotowała się do swojego święta. Świadczyć o tym może chociażby napięty harmonogram Campfire.
Dzieje się tak dużo rzeczy, że ja wszystkiego nie powiem. To znaczy i występ Karkonoskiej Środowej Nocy, czyli zespół muzyczny składający się ze studentów i nasi D J-e, którzy są wykształceni w naszej uczelni, czyli też muzyka na żywo. Oprócz tego mamy do dyspozycji balon, który wyniesie naszych gości na wysokość stu metrów. Był samolot z aeroklubu, który Wiwat Karkonoska nam tu kręcił nad głowami. No co, mecz siatkówki kadra kontra studenci, teraz rewanż sędziuje Piotr Gruszka.
Dostałem koszulkę w kolorze studentów, więc wiemy, kto wygra. Więc będzie wesoło, ale nie, fajnie, cieszę się bardzo, tym bardziej naprawdę. Jestem pierwszy raz w Jeleniej Górze, pierwszy raz w tych rejonach i jestem bardzo mile zaskoczony, może nie zaskoczony, przywitany i taki, kurczę, no podoba mi się. Góry, słońce, uśmiechnięci ludzie, czego chcieć więcej.
Wszystko wskazuje na to, że Piotr Gruszka nie żartował, bo faktycznie w meczu rewanżowym z uczelnianą kadrą wygrali studenci dwa do jednego.
Przede wszystkim atrakcją tego wieczoru, właściwie tego dnia było e, konkursy, w którym można było wygrać e, bilety do Energylandii. Cały nasz rok dziennikarstwa wymyślił kilka konkurencji, w których studenci mogli się zgłosić i wziąć udział.
Jak widzicie, naprawdę e, wszystko dopisało. Dopisała pogoda, dopisała atrakcje, dopisali ludzie. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało nam się w końcu zjednoczyć studentów.
Ale nie tylko studentów, bo z tego co ja wiem, to do zabawy zostali zaproszeni chociażby e, uczniowie szkół średnich, a także techników.
Tak, zależało nam na tym, żebyśmy dzisiaj wspólnie bawili się my jako studenci oraz potencjalni kandydaci, kandydaci na przyszłość do naszej uczelni.
Jak się bawiłyście?
Bardzo dobrze, jest tu bardzo w ogóle przyjemna atmosfera i w ogóle bardzo fajnie, że takie coś zostało zorganizowane.
Tak, jest bardzo przyjemnie, wszyscy są bardzo mile do nas nastawieni, my malujemy twarze dla studentów i dla wszystkich chętnych. Dzieci też biegają z pomalowanymi twarzami, więc też są zadowolone.
Podczas Campfire przedstawiony został także nowy wykładowca Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych.
Na pewno będę chciał zaszczepić w młodych ludziach pasję do, do siatkówki. Będę chciał im pokazać poprzez swoje doświadczenie różne techniczne zagrania, podpowiadać im i po prostu zachęcać ich do tego, żeby czynnie grali w tą dyscyplinę.
A tym skromnym akcentem
Wiwat Karkonoska! Wiwat!
zakończyliśmy swój pobyt na Campfire, choć zabawa trwała podobno do godzin wieczornych. Przypominamy, trwa rekrutacja do Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych. Szczegóły na stronie internetowej w w w kropka kans kropka p l.
Dzisiaj przypada Międzynarodowy Dzień Archiwów. Z tej okazji wczoraj w Jeleniogórskim Oddziale Archiwum Państwowego odbył się Dzień Otwartych Drzwi. Co czekało na gości? Proszę zobaczyć.
Wczoraj w Jeleniogórskim Oddziale Archiwum Państwowego odbył się Dzień Otwarty. Specjalnie na tę okazję przygotowane zostało pewne wydarzenie.
Przygotowaliśmy wystawę, wystawa, wystawę, która się nazywa Ratusze w cieniu Karkonoszy, na której prezentujemy dziesięć obiektów ratuszowych z powiatów lwóweckiego, jeleniogórskiego i kamiennogórskiego, w tym jeden ratusz, który nigdy nie powstał. Ale to ci, którzy przyjdą, to będą mogli zobaczyć. Są plany, nie ma budynku. Nigdy nie powstał. Poza tym jeszcze dzisiaj mamy miłą uroczystość, bo bracia Osipikowie, pan Bolesław i Mieczysław, przekazują do naszych zbiorów archiwalnych zdjęcia archiwalne właśnie z czasów, kiedy pracowali w zakładach, które już dawno nie istnieją w Jeleniej Górze.
Myśmy y, przystąpili do pracy do wytwórni wód gazowanych i rozlewni piwa w Jeleniej Górze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Tam przepracowaliśmy tego razem z bratem sześć lat. Natomiast Tartak Sobieszów, w którym żeśmy my w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku przystąpiliśmy tam do pracy. Brat przepracował dwadzieścia pięć lat, ja przepracowałem trzydzieści sześć lat.
Każda archiwalia, które są u nas, są bezcenne, bo są jedyne i niepowtarzalne. Książka wychodzi w wielu egzemplarzach, archiwalia powstają z reguły w jednym egzemplarzu, więc dla nas to wszystko jest bezcenne, jeśli jest warte tego, żeby zachować.
Oprócz tego każdy, kto tego dnia odwiedził Archiwum Państwowe, mógł je dokładnie zwiedzić.
Chcemy zaproponować obejrzenie naszych magazynów, do których tak na co dzień nie ma wejścia, bo, bo nie wolno nam wpuszczać, ale wyjątkowo z tej okazji w małych grupach będziemy oprowadzać ludzi po, po archiwum.
Znajdujemy się w tej chwili w magazynie numer dwadzieścia, to jest nasz największy magazyn, jak widać z regałami takimi przesuwnymi. E, tutaj mamy dokumentację zarówno polską, jak i niemiecką. W sumie w archiwum przechowywanych jest już ponad trzy, trzy kilometry akt. E, jeśli chodzi o liczby, to jest około trzystu tysięcy jednostek, czyli takich teczek. Przechowujemy dokumentację z urzędów wojewódzkich, kiedy było województwo jeleniogórskie, tak, przejęliśmy akta starostw powiatowych, wszystkich urzędów gmin, również rad narodowych, które istniały przed dziewięćdziesiątym rokiem. Posiadamy także dokumentację, tak, tak zwane spuścizny, czyli dokumentację dotyczącą konkretnych ludzi, ich działalności, takich znaczących dla regionu.
Kolejny dzień otwarty w Jeleniogórskim Archiwum Państwowym dopiero za rok.
Zapraszam na skrót pozostałych informacji. A już dwudziestego piątego czerwca odbędzie się piknik Dni Promocji i Kultury Gminy Mysłakowice. W Parku Królewskim w Mysłakowicach czekać będzie na Państwa moc atrakcji. Gry, konkursy, zabawy dla najmłodszych, stoiska z rękodziełami i przysmakami gospodyń wiejskich. Gwiazdą wieczoru będzie Dawid Kwiatkowski, a z programem kabaretowym wystąpi Mariusz Kałamaga. Dzień pełen wrażeń zakończy pokaz fajerwerków. Władze gminy i Gminny Ośrodek Kultury zapraszają. Koordynatorem imprezy jest Telewizja Dami. Na koniec zaproszenie do kina Helios, a na najbliższy tydzień przygotowano tam propozycje dla całych rodzin, w tym dwa filmy familijne. Foki kontra rekiny i Nakręcony tata oraz coś dla miłośników horroru. Mowa o angielskiej produkcji pod tytułem Men. Fani science fiction też znajdą coś dla siebie. Wyświetlany będzie film Jurassic World Dominion. A w ramach kultury dostępnej do zobaczenia będzie osiem rzeczy, których nie wiecie o facetach. czterdzieści cztery koty to już produkcja w ramach filmowych poranków, a w ramach kina konesera do zobaczenia będzie Mój syn. Na stronie internetowej Kina Helios znajdą Państwo wszystkie opisy wspomnianych premier oraz innych zaplanowanych produkcji filmowych na najbliższe siedem dni. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Dobrego wieczoru życzę. Do zobaczenia.